Wypłynąłem, żeby nagrać coś innego, ale rano jak dzisiaj wyjechałem do pracy, to zobaczyłem informację o tym, że Edward Zając zginął, zaginął, a prawdopodobnie nie żyje. Wypadł za burtę na niedaleko Helu. Ani go znałem osobiście. W sumie pierwszy raz usłyszałem o nim tak jakoś niedługo przed Jester Challenge. Ale obserwując to, co o nim pisano i to, co on sam pisał i to, co robił i jak to robił, to wygląda na to, że to był człowiek, któremu warto było rękę podać. I tak sobie myślę, że żadnych kondolencji składał nie będę, bo ani nikogo nie znam, ani... Ale tym wszystkim, którzy rozpaczają po nim, przyjaciołom i znajomym, chciałem powiedzieć, pomyślcie, po jakich bezmiarach on teraz żegluje. Pomyślcie, z jakimi ludźmi siedzi przy stoliku i wino pije. Slocum, Taberley, Tomek Lewandowski. Kolejnego marzyciela ubyło. Zawsze mi się ta piosenka przypomina, kiedy coś takiego się wydarza. Gdzieś tam, na krańcach wielkiej wody, gdzieś tam, gdzie giną ludzkie drogi, Gdzie siedzi stary siwy Bóg, jest dom naszych wszystkich dusz. Gdzieś tam, w syntezie wszelkich światów, gdzieś tam, bez wiary, bez dogmatów, wśród naturalnych praw, do załatwienia mam parę spraw. Po pierwsze, po drugie, po trzecie, po czwarte. I co to życie było warte? Gdzieś tam, gdzie nieśmiertelne żyje, gdzieś tam, gdzie źródło prawdy bije, gdzie zło i dobro traci sens, w ostatni wypłynę rejs. Gdzieś tam, na drugą stronę cienia, gdzieś tam, gdzie duch materię zmienia, przejmę ostatnią z wacht, do kei przytulę jacht. Gdzieś tam, na krańcach wielkiej wody, gdzieś tam, gdzie giną ludzkie drogi, gdzie siedzi stary siwy Bóg, jest dom naszych wszystkich dusz. Kolejnego marzyciela obył.